Witajcie, ostrożercy! Z tej strony Domowe Degustacje Anioła i w dniu dzisiejszym zapraszam Was na kolejny odcinek z serii W poszukiwaniu ostrości i smaku. Zapraszam Was na pleśniowe ostrości. Na pierwszy ogień, i nie wcale ten, który jest za mną, pójdzie camembert Prezydent z chilli. Ser camembert z papryką chilli pełnotłusty. Składniki: mleko pasteryzowane, sól, papryka chilli 0,8%, papryka czerwona, stabilizator w postaci chlorka wapnia, podpuszka mikrobiologiczna, bakterie fermentacji mlekowej. Produkt może zawierać orzechy. Na 100 gram produktu dany ser zawiera aż 32 g tłuszczu, w tym 20 g tłuszczów nasyconych, niecałe 0,5 g cukru i 1,7 g soli. W zapachu typowy ser pleśniowy. Widać tutaj odrobiny czegoś czerwonego, czyli można się domyślać, że jest to właśnie to nasze wspomniane chilli. Zobaczymy, czy ta drobina tego chilli rzeczywiście wpłynie na jego smak i ostrość, czy raczej będzie to tak niewielka ilość, że nie będziemy mogli tutaj mówić ani o ostrościach, ani tym bardziej o pikantnościach. Smacznego. No słuchajcie, za mną już drugi kawałek, a ja dalej się zastanawiam, gdzie to chilli. Owszem, sam ser w smaku jest bardzo dobry. Typowy pleśniowy smak. Gdzieś tam taka nuta maślaności, ale pikantności tutaj nie ma. Ona gdzieś tam w dalekiej oddali gdzieś tam się pojawia, ale słuchajcie, liczyłem na znacznie więcej. W zasadzie jego ostrość nie powala. Tutaj w ogóle nie ma ostrości. I gdybym spróbował teraz zwykłego camembert, naturalnego, w zasadzie nie poczułbym żadnej różnicy, dlatego mnie on nie przekonuje i mam wrażenie, że to nawet nie stało koło chilli. Dla mnie niestety wielki kciuk w dół. No niestety, camembert z chilli mnie zawiódł.
Miejmy taką nadzieję, że Castello White with Chilli wysunie się na lidera ostrości i pociągnie ten peleton pleśniowej ostrości. Castello White with Chilli. Ser pleśniowy z porostem białej pleśni z chilli. Składniki: mleko pasteryzowane, śmietanka z mleka, sól, suszona papryczka chilli w ilości 85%, kultury bakterii kwasu mlekowego, enzym koagulujący, podpuszczka mikrobiologiczna, kultury pleśniowe. Na 100 gram produktu zawiera on 39 gram tłuszczu, w tym 25 gramów tłuszczów nasyconych, niecałe 0,5 grama cukru i 1,5 grama soli. No słuchajcie, w zapachu na pewno wyróżnia się od camembert. On śmierdzi starą skarpetą. Tych drobin chilli, nie wiem, czy uda się wam zobaczyć, jest na pewno więcej niż camembert. Miejmy nadzieję, że jego zapach nie pójdzie w parze ze smakiem i liczę, że będzie to tylko zapach, a smak natomiast spowoduje, że moje kubki smakowe doznają pleśniowej ostrości, ponieważ przy tym niestety camembert był bardzo wielki zawód. Tutaj na pewno zawód nie jest, bo zapach tego sera, no muszę wam <laughs> powiedzieć, jest odpychający, ale to dobrze, to znaczy, że jeśli chodzi o jego pleśniowość, na pewno nie zawiódł. Zobaczymy, czy tak samo będzie z ostrością. Castello jest zdecydowanie bardziej miękki od tego, co było z camembert. Jest taki wręcz pociągający. Miejmy nadzieję, że zarówno jego konsystencja, która jest pociągająca, taka sama będzie, jeśli chodzi o smak. Słuchajcie, zapach odzwierciedla to, co czuję teraz w ustach. Na pewno ta ostrość jest bardziej wyczuwalna niż było w camembert. Nie jest to powalająca ostrość, ale faktycznie jest już wyczuwalna gdzieś tam z tyłu na gardle. Natomiast jeśli chodzi o smak i zapach, no jest to już raczej ser dla koneserów niż dla przeciętnych zjadaczy pleśniowych serów. Smak jest bardzo intensywny, przypominający stare skarpety.
Natomiast jeśli chodzi o jego, znaczy zapach jest przypominający stare skarpety, natomiast smak charakterystyczny dla tego typu serów pleśniowych i gdzieś tam faktycznie ta pikantność zaczyna się pojawiać. Castello White with Chili zdecydowanie przewyższa pod kątem ostrości camembert. Również wyróżnia się, jeśli chodzi o smak i zapach. Zapach stare skarpety. W smaku natomiast ta skarpetowość zanika i przekształca się w typowy smak pleśniowego sera z odrobiną, ale naprawdę odrobiną ostrości. Na pewno w odróżnieniu od camembert tutaj ta ostrość jest wyczuwalna, ale nie jest to ostrość, która może zaskoczyć, która może spowodować, że zrobimy coś na zasadzie wow. A to nawet nie jest ostrość pieprzu, więc nie ukrywam, znowu jestem zawiedziony, ponieważ liczyłem, że w przypadku tego sera i jego ceny, która nie była mała, doznam takiego pozytywnego zaskoczenia. Niestety znowu jestem zawiedziony, jeśli chodzi o ostrość, natomiast jestem kontent, jeśli chodzi zarówno o zapach, który jest bardzo charakterystyczny i specyficzny, jak i smak. Więc jeśli chodzi o zapach i smak, jak najbardziej mogę polecić. Natomiast jeśli chodzi o ostrość, no niestety, tutaj znowu wielki, duży zawód. Kominek wciąż się pali. Czy tak samo rozpali we mnie ogień ostrości Castello Brie with Mixed Chili? Czy raczej doznam kolejnego zawodu, jak to miało miejsce w dotychczasowych dwóch wcześniej testowanych serach? Castello Brie, ser typu brie z porostem białej pleśni z chili. Składniki: mleko pasteryzowane, sól, kultury bakterii kwasu mlekowego, enzym koagulujący, podpuszczka mikrobiologiczna, kultury pleśniowe, mieszanka chili w składzie suszona czerwona papryka chili 50%, suszona zielona papryka chili jalapeno 50%. W 100 gramach produktu znajdziemy 24 g tłuszczu, w tym 15 g kwasów tłuszczowych nasyconych, cukrów niecałe 0,5 g i soli w ilości 1,5 grama.
Pierwsze zaskoczenie to opakowanie. Spodziewałem się, że będzie tak jak w dotychczasowych pleśniowych serach, czyli rozerwiemy kartonik i będzie ser zawiniony w folię. Natomiast tutaj mamy ser, który jest zaklęty w plastikowe opakowanie. Zrywamy wieczko i dopiero dostajemy się do naszego bohatera. Słuchajcie, no jest pierwsze zaskoczenie. Miejmy nadzieję, że takie samo będzie w smaku i w ostrości. No niestety jestem zaskoczony, ponieważ w świecie eko i walki z plastikiem producent ten daje nam ser w opakowaniu plastikowym. Zastanawiam się, w imię czego i po co. Miejmy nadzieję, że te negatywne zaskoczenie odnośnie tego plastiku nie przełoży się również na negatywne odczucia odnośnie smaku i ostrości. W odróżnieniu od naszego wcześniejszego bohatera, ten zapach nie ma nic wspólnego z pleśnią. Bardziej mam wrażenie, że wyczuwam tutaj gdzieś zapach takich orzechów? Tak prezentuje nam się przepołowiony nasz bohater. Nie ma nic wspólnego z tym, co było na opakowaniu, ponieważ na opakowaniu w prezentacji nasz ser powinien mieć ostrość na całej długości. Tutaj jest on jej gdzieś tak 3/4. No, pierwszy zawód. Zobaczymy też, jak to będzie się prezentowało w smaku i w ostrości. Czy ten zawód, który pojawił się przy pierwszym krojeniu tego sera, przełoży się na zawód kubków smakowych. Starałem się wykroić taki kawałek, aby zawierał największą ilość tej papryki. No zobaczymy. Tak to się prezentuje. Przypomina to takiego trochę pleśniowego hamburgera. No to cóż, smacznego! Castello Brie with mixed chilli na pewno wyróżnia się na tle tych dwóch, które wcześniej testowaliśmy. Jest najostrzejszy, aczkolwiek jego ostrość porównywalna jest do ostrości pieprzowej. W smaku maślany, z bardzo, bardzo delikatną nutą orzechowości.
Wyczuwa się przyprawy i wyczuwa się te suszone papryki chilli. No słuchajcie, niczym szczególnym on się nie wyróżnia. W smaku bardzo delikatny. Wpakowano w niego odrobinę suszonych papryk chilli. Gdzieś tam wyczuwa się tą nutę ostrości, ale gdybym miał wybierać z pomiędzy tej trójki, którą dzisiaj testowałem, zdecydowanie wybrałbym ser numer 2. Z uwagi na jego specyficzny smak, specyficzny zapach. Może ostrości tam nie było, ale dla mnie jako degustatora pleśniowych serów, ser numer 2 wyróżniał się pod każdym aspektem i zaspokoił moje kubki zarówno smakowe, jak i receptory węchowe. Test dobiegł końca. Mam nadzieję, że mój materiał się podobał. Subskrybujcie kanał, dajcie łapki w górę, nie zapomnijcie o dzwoneczku i zapraszam na kolejny odcinek z serii W poszukiwaniu ostrości i smaku. Z tej strony Domowe Degustacje Anioła. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.